To jest nasza podróż poślubna. Ja i moja żona pobraliśmy się dwa miesiące temu i jedziemy na podróż poślubną w stronę Indii. Mamy dużo wolontariatów i generalnie będziemy pomagać innym ludziom w budowie ich marzeń, pomagać w hotelach. Dobra, powiedzmy, że jakoś to działa. Będziemy się właśnie zaraz zwijać i będziemy jechać na taki kemping, który nam zorganizowała nasza następna pani host.
Proszę.
Przez trzy dni. Będziemy tam do pierwszego września. No a potem jedziemy do niej. No i w sumie tak do końca nie wiemy, co tam jest. E, trochę dziwna sprawa w ogóle, że nam to tak zorganizowała, więc e, jesteśmy podekscytowani i trochę się denerwujemy, bo nie wiemy, czego się spodziewać, bo nawet nie mamy numeru telefonu tego gościa.
Tu cię mogę ściągnąć.
Wiem, wiemy tylko, że musimy jechać do Bejciku. Tak się nazywa miejscowość. Dziękuję, że mnie, Ewa, strzyżesz. Także no tyle wiemy, pojedziemy zaraz z naszym hostem, z tym tam. Pojedziemy zaraz z naszym hostem do, na takie miejsce, skrzyżowanie, gdzie będziemy już łapać stopa. No i mamy sto kilometrów do przejechania, także myślę, że to się uda. Robimy foto. Ewa, co dostałaś?
Karton.
Będziemy na nim pisać nazwę miejscowości?
Mhm. Karton! Cieszę się, że jedziemy.
Czemu?
Bo czas na zmiany, długo tu byliśmy. A jestem...
Cały tydzień ponad.
Nie no, no.
Dziewięć dni. We will. I znowu jesteśmy bezdomnymi. E, dosłownie można powiedzieć, bo jesteśmy przy schronisku dla bezdomnych psów. Jednego takiego wypatrzyłem. Nie chcę. Trochę mamy w sumie obawy, co to będzie, jeśli chodzi o to miejsce, bo ani nie rozmawialiśmy z tym panem, ani go na oczy nie widzieliśmy, numeru telefonu też nie dostaliśmy. Wiemy tylko, gdzie jest to miejsce, więc trzeba będzie się jakoś zorganizować. No, taki pierwszy workaway w sumie, gdzie, który został z-, zorganizowany tak przez kogoś. Także ciekawe, jak to będzie. Pojedziemy sobie wybrzeżem, a, bo po przeciwnej stronie będzie, od wybrzeża będą Wyspy Greckie, a my będziemy sobie jechać stopem, mamy tam sto kilometrów, więc myślę, że git.
Ewa mówi, że pan kierowca wyglądał jak Dawid Skórka, dlatego pozdrawiamy Dawida Skórkę serdecznie. E, turecki Dawid Skórka był bardzo pomocny, pokazał nam ruiny, e, doprowadził nas, w zasadzie zatrzymał się chyba po pięciu minutach od stania tam, jak staliśmy tam, więc nawet elegancko. E, nie, nie musieliśmy stać zbytnio. Jesteśmy w połowie drogi do naszego nowego wolontariatu. Jest taki temat, który mieliśmy zrealizować, no i to jest temat... To prosto idziemy, kochanie. To jest temat szczepionek, bo mieliśmy się szczepić w Istambule, ale oczywiście nic z tego nie wyszło, bo w sumie nie do końca wiem czemu. Jakoś tak chyba nie było czasu.
Bo e, nie no, zostało, e, została podjęta decyzja, że wolimy spędzać czas z Piotrkiem i obejrzeć Istanbul, niż pójść się szczepić.
Tak. No ale prawdopodobnie będziemy jeszcze w Antalii. No, planujemy jechać do Gruzji, więc tam też możemy spróbować. No wszystko jest takie dosyć chaotyczne, bo dopiero wyruszyliśmy w tą podróż. No generalnie to zajmie ponad rok, więc e, spokojnie będą szczepionki, będzie o szczepieniach też powiedziane. Także, także git. No na razie zwiedzaliśmy ruiny. Idziemy szukać internetu, żeby móc wrzucić następny film, bo to jest, kurczę, skaranie. My nie mamy w ogóle e, ani Turkish Telecom, ani Turkish coś tam, ani Vodafona nawet, nie mamy żadnej karty SIM. Próbowaliśmy robić e, eSIM, ale ona w górach tutaj nie działała, więc podejrzewam, że tutaj też wokoło też nie będzie działać. No także spróbujemy Vodafona SIM kartę znaleźć w następnej, w następnej mieście. No i będziemy już mieli internet, nie będziemy musieli szukać tak restauracji, gdzie będzie można złapać Wi-Fi, żeby coś wrzucić, nie? Bo wcześniej to męczyliśmy naszego hosta albo jakąś restaurację i tak dalej, więc jednak fajnie mieć w tym wolność, nie? A, mam trzymać. A co tu się w ogóle wydarza, to jest szok. Pan przyszedł zapytać, czy z nimi posiedzimy. Tu jest pan w płaszczu w ogóle, nie wiem jakim cudem jest w stanie oddychać. No, pijemy stopa do komluczy, a pan się pyta, czy z nim posiedzimy chwilę. A, this.
Ojej, ale nie wiem, ja mam,
Oj, zaraz się... Momencik.
mam, mam niepokój, wiesz? Ty?
Yok. Gel sen burada. Okay?
A, ty idziesz tam. E,
Uh, let's go. Burada.
ty idziesz tam?
Okay?
Okej, okej.
Ty idziesz tam, a ja idę tu.
Yes.
A,
Let's go.
A, no ból, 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 ból.
Yes. Dur dur dur. <laughs>
What's your name?
Fırat.
No i tak właśnie wygląda gościnność turecka i pan jest chyba z Syrii. E, zaprosili nas tutaj, oczywiście oddzielne są miejsca dla mężczyzn i dla kobiet. No i pan nas tutaj zaprosił, tutaj jest shisha i, i jest wszystko fajnie. Teraz e, mu powiem coś. E, to jest nasza podróż poślubna. Ja i moja żona pobraliśmy się dwa miesiące temu i jedziemy na podróż poślubną w stronę Indii. E, mamy dużo wolontariatów e, i generalnie będziemy pomagać innym ludziom w budowie ich marzeń, pomagać w hotelach.
كم عمرك؟
No i proszę! Jedziemy! Ewa! Pan nas kawałek podwiezie. No i super, byliśmy z panem pod Vodafonem. Najpierw z, zjedliśmy sobie z nim obiad. Zaprosił nas na obiad. Ja mu powiedziałem, że mamy, kurczę, trochę problem z internetem, nie? On powiedział, no to dobra, no to dawaj, pomogę wam, nie? Poszliśmy tam razem. No i najpierw miało być dwa i pół tysiąca lirów, czyli jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych. No ale kobieta w Vodafonie w ogóle wyciągnęła swój dowód i powiedziała, że na swój dowód to nabije i że jak wyjedziemy stąd, to po prostu żebyśmy zablokowali kartę. Czyli zaoszczędziliśmy jakieś sto czterdzieści złotych tylko dlatego, że ktoś, kurczę, okazał nam pomoc. No wyobraźcie sobie to, żeby to było w, w Polsce zrobione, że gościu w Orange czy w jakimś innym miejscu daje wam na swój dowód, przybija e, numer telefonu. No po prostu coś niesamowitego. Nie wiem, czy my po prostu tak wyglądamy, czy co, ale no mega się cieszę, bo inaczej byśmy musieli zapłacić dwieście pięćdziesiąt złotych za pięćdziesiąt gigabajtów internetu. No to jest sporo. A to jest póki co najdziwniejsze miejsce, w jakim będziemy wrzucać film na YouTube. Mamy pełną baterię na laptopie, więc git, ogarnęliśmy ten internet. Więc teraz zamiast ośmiu godzin potrzebujemy trzydziestu minut, żeby to wysłać. Kurczę, jakby coś nam sprzyjało. Nie sądzisz?
No tak.
Mamy takie niesamowite szczęście. Nie wiem, czy wzbudzamy sympatię, czy, czy co, że po prostu niektóre rzeczy się jakoś tak nam udają.
Ja myślę, że ludzie są po prostu dobrzy tutaj.
Z tyłu taki piękny meczet. Nie wiem, czy go widać. Jak nie widać, to zaraz go będzie widać. No nic, będziemy tu siedzieć teraz pół godziny. Wyślemy. Akurat Ewa napisze. No, pewnie nie napisze wcześniej, ale posiedzimy tu chwilę. Już jest dziesięć procent. Pojedziemy i zobaczymy, jak wygląda nasz nowy wolontariat i ogarnianie social mediów dla pana, którego jeszcze na oczy nie widzieliśmy. Nie mamy do niego numeru telefonu, ani nie wiemy, jak wygląda. Zapowiada się ciekawie. Bardzo zaskakujący dzień dzisiaj, taki niespodziewany i pełny zwrotów akcji. Nie sądzisz?
Dzień jak co dzień.
No. Używamy mikrofonu. Jak ktoś jeszcze ma jakieś obiekcje dla naszych filmów, to zapraszam do sekcji komentarzy. Mówcie nam, co, co powinniśmy robić lepiej, bo my sami robimy to pierwszy raz. Pierwszy raz się żeniliśmy na szczęście i wychodziliśmy za mąż. Także dawajcie nam znać. A mam nadzieję, że będziemy tworzyć jakąś taką społeczność tu i a może nawet jakiegoś live'a zrobimy. Jak będzie nas wystarczająca jakaś taka ilość, wiesz, sto, sto pięćdziesiąt. Krowa w ogóle przeszła tam. Schowała się tam. Tam. Tam była i poszła sobie w stronę śmietników. Dobra, obczaję mapę, już będziemy się żegnać. Także jesteśmy w górach, jest przyjemnie, jest chłodniej. Nie, zbliża się zima nieszczęś-, na nieszczęście, ale póki co jest dobrze. Ach, księżyc piękny.